Cześć! Przed nami druga połowa września. Jaka ona będzie? Będzie intensywna. A to dlatego, że znajdujemy się w korytarzu zaćmień i zwłaszcza te dwa tygodnie między częściowym zaćmieniem Księżyca, tak, na pełni w Rybach, a zaćmieniem Słońca na nowiu w Wadze będzie wyjątkowe. Naprawdę, to jest przeznaczeniowy czas. Czekają nas niespodziewane sytuacje, to, czego nie przewidzimy i to, co powinno się wydarzyć, ale czego my sami boimy się zrobić i zadziałać, no to tutaj zadziała przeznaczenie za nas. Pluton wejdzie tutaj w akcję i dlatego to będzie naprawdę taki czas, który warto zapamiętać, w którym nie warto za dużo też działać, tak? Który warto przeczekać, ale będzie trochę takich sytuacji, które wpłyną na nasze życie oprócz jeszcze tej pełni i tego zaćmienia. No Słońce przechodzi do Wagi, Pluton też ustawia się w jakichś aspektach, Merkury szaleje w Pannie. No to dobrze, słuchajcie, zaczynamy. Tym właśnie pierwszym mocnym aspektem w drugiej połowie września będzie właśnie pełnia z częściowym zaćmieniem Księżyca w Rybach. Wszystkie zaćmienia mają charakter plutoniczny, tak? Czyli biorą pod lupę tematy podlegające transformacji. Coś musi się zakończyć, by powstało coś zupełnie nowego, czego nie znamy i czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. To uaktywnienie się naprawdę potężnych i nieprzewidywalnych energii. Tak jak powiedziałam wcześniej, mamy do czynienia z przeznaczeniem. Nie przewidzimy do końca, co nastąpi. Księżyc jest w Rybach, w koniunkcji do Neptuna, czyli coś odpływa, tak? Rozpuszcza się. Nie zatrzymujmy tego. Nie poświęcajmy się dla innych. Nie wyobrażajmy sobie czegoś, czego nie ma. Energia ryb sprzyja zanurzeniu się we własne emocje, co może nam pomóc uzdrowić stare rany, te emocjonalne, oraz oczyścić się z negatywnych energii. Woda symbolizuje płynność, zmianę oraz zdolność adaptacji, a więc to, co jest nieuświadomione lub ukryte, może wypłynąć teraz na powierzchnię. Nie jest to czas korzystny na działanie, tak jak powiedziałam, a przede wszystkim nie jest to dobry czas na podejmowanie decyzji, zwłaszcza z tym Neptunem w koniunkcji do Księżyca. Z powodu emocjonalnej huśtawki no, nie będziemy w stanie zdobyć się na obiektywizm. Nie będziemy dostrzegać niektórych szczegółów, a wręcz umknie nam to, co najważniejsze. Więc jeśli mamy jakieś ważne umowy do podpisania, no nie wiem, jakieś rejestrowanie działalności, ważne sprawy urzędowe, przenieśmy to na okres po dwóch najbliższych zaćmieniach. Plusem będzie nasza silna potrzeba uzdrowienia relacji i rozwiązania konfliktów, które blokują naszą emocjonalną i duchową wolność. Oczywiście o zaćmieniu Księżyca zrobię osobne nagranie, które pojawi się już w najbliższy weekend i już na nie serdecznie zapraszam. Też tego właśnie 18 września, to jest środa, Merkury ustawi się w opozycji do Saturna. No jeśli mamy do czynienia z Saturnem w opozycji, to musimy się liczyć z ograniczeniami. W zestawieniu z Merkurym może to dać pewien taki ograniczony sposób myślenia, pesymistyczny nastrój, wyciąganie niewłaściwych wniosków. Możliwe, że ogarnie nas ponury nastrój. Będziemy się czuć depresyjnie, ponieważ Saturn ma w zwyczaju wylewać na nas kubeł zimnej wody, tak? Na każde zapędy, na każde plany. Ten stan minie, więc nie martwmy się zbytnio. Nie sądźmy, że taka depresyjna już będzie cała jesień. Zawsze należy patrzeć na otaczający nas świat pozytywnie, optymistycznie, bo wtedy wyzwalamy w sobie kompletnie inne energie. Co może się teraz wydarzyć? No możliwe są na przykład opóźnienia związane z przesyłkami, z mailami. Może nas dopaść chwilowy brak inspiracji. Ktoś może podważać nasze pomysły. Ale prawda jest taka, że my też nie będziemy tolerować poglądów innych ludzi, a przynajmniej będziemy mieć z tym problem. Postępy w pracy zawodowej mogą być zahamowane i może się okazać, że na drodze w realizacji własnych ambicji, celów staną jakieś braki w naszym wykształceniu, więc jest czas, żebyśmy się podszkolili. 19 września, w czwartek, no jest bardzo dobry aspekt, mianowicie jest to Słońce w trygonie do Urana. Poczujemy wtedy taki nagły przypływ energii, zaraz po tym zaćmieniu bardzo nam potrzebny, tak? Otrzymamy niespodziewaną pomoc w rozwiązaniu problemów. Jeszcze wczoraj coś nas hamowało, a dzisiaj odczujemy zdecydowany postęp w pracy zawodowej, tak? Odzyskamy wiarę w siebie, uzyskamy nowe spojrzenie na życiowe priorytety. Będzie w nas i więcej witalności, i więcej optymizmu. To taki dzień, w którym absolutnie powinniśmy wyrażać naszą kreatywność. Będziemy chcieli coś zmienić w naszych takich codziennych, rutynowych czynnościach, które wykonujemy bez przerwy, którymi się trochę nudzimy, tak? Zawsze się nudzimy czymś po pewnym czasie.
I chcemy coś urozmaicić. I to jest taki dzień, że wpadniemy na pomysł na przykład, żeby sobie coś ułatwić, tak? Wprowadzić jakieś nowinki techniczne. Spotkają nas też tego dnia miłe niespodzianki. Będziemy gotowi na coś nowego, na coś niezwykłego. Mamy być odważni, tak? Nie bać się próbować nowych rzeczy. Zejść ze zwyczajnej, codziennej ścieżki, tak? Naszych nawyków, naszych przyzwyczajeń. Pomyślmy, że nie ma czegoś takiego jak ograniczenia. Idźmy śmiało do przodu. 21 września w sobotę Słońce ustawi się w opozycji do Neptuna. No, jeśli mamy do czynienia z opozycją, to tutaj Neptuna to oznacza brak wiary. Utrata wiary we własne siły, tak, kompletnie niezrozumiała, bo niczym nieuzasadniona. Możemy zawieść się na osobach, które uważaliśmy za przyjaciół. To jest brak motywacji do działania, tak? Jakiś taki marazm, niepewność. Neptun zasnuwa mgłą rzeczywistość i zamiast realu widzimy iluzję albo zbyt piękny obraz. Możemy na przykład nie dostrzec, że ktoś nas oszukuje. Unikajmy użalania się nad sobą tylko dlatego, że czujemy się tego dnia niepewnie. Warto uważać, by nie dać sobą manipulować, bo ktoś może na przykład wymusić na nas współczucie. Uważnie podpisujmy wszelkie umowy i bądźmy przygotowani na nieporozumienia tego dnia. No dobrze, a jak się zaczyna ostatni tydzień września? 22 września jednego dnia mamy dwa aspekty z Plutonem. To jest niedziela. Najpierw, wspaniale, Słońce ustawia się w trygonie do Plutona. No, trygon, jak wiecie, to jest bardzo dobry aspekt. W wypadku, gdy dotyczy Słońca i Plutona, mamy do czynienia z siłą charakteru, przełamywaniem barier, świetnie wyciągamy wnioski, jest w nas chęć nauki, potrzeba samowystarczalności, że damy sobie radę, ktoś nas widzi w jakiś określony sposób, a my mamy odwagę, by się zmieniać, by zaskakiwać, by działać wbrew powszechnym wyobrażeniom. Może usłyszymy, no nie sądziłam, że jesteś taki, taka, że zmieniłaś się. No tak, tak, zmieniamy się. Zmieniamy się, bo chcemy doświadczać nowych rzeczy, zmieniamy się zewnętrznie i zmieniamy się wewnętrznie. To dzień, w którym będziemy podtrzymywać innych na duchu, w którym wpadniemy na pomysł, jak poprawić swoją sytuację materialną. To dynamizm, tak? To odczuwalny rozwój. Nowe umiejętności pomogą nam w osiągnięciu nowych celów, więc uczmy się, rozwijajmy.
Ale też to jest niedziela, zregenerujmy się. Odpoczynek jest nam niezwykle potrzebny, tak? Wykorzystajmy ją najlepiej tę niedzielę, jak potrafimy. Ewentualnie jakaś wskazówka? Popracujmy nad swoimi złymi nawykami. W tę niedzielę jest na to najlepszy moment. Ale słuchajcie, dokładnie tego samego dnia, kiedy tu z jednej strony jest trygon, Wenus ustawi się w kwadracie do Plutona, tak? I ponieważ Wenus odpowiada za relacje z innymi oraz sferę finansową, w tych dziedzinach nastąpią zmiany. Nasz system wartości, odpowiedzialności za związki, w jakich jesteśmy, może zostać poddany próbie. To jest taka walka o kontrolę trochę, tak? Kto jest silniejszy w związku, kto ma władzę, kto ma rację, kto jest ważniejszy. Ta sytuacja może potrwać kilka dni. Dlatego nie dotyczy tylko niedzieli. Możemy mieć na przykład w tym kolejnym tygodniu trudność w kontaktach ze współpracownikami. Możemy skonfrontować się z silniejszym przeciwnikiem. Może będziemy musieli przemyśleć jakieś dalsze kroki, a może usłyszymy taki dzwonek namawiający, by dostrzec to, co jest pod powierzchnią, zajrzeć w głąb, przekształcić nasz wzór relacji, nasze wartości. Czyli możliwe są zmiany w karierze, źródłach finansowania i zmiany w podejściu do miłości i partnera. Również w tę niedzielę, 22 września, Słońce przechodzi do znaku Wagi. W tym znaku będzie przebywać aż do 23 października, więc wkraczamy w czas powietrza, myślenia, wielu pomysłów, piękna, estetyki, relacji, miłości, pieniędzy. Wagi, których patronem jest planeta Wenus, no symbolizują właśnie wdzięk, urodę, dążenie do popularności i akceptacji. Wagi są zdecydowane i inicjują działania, bo w końcu są znakiem kardynalnym, ale zazwyczaj poszukują współpracy innych. Małżeństwa i partnerstwa są dla nich kluczowe, a ich typowe działania obejmują relacje takie społeczne i kontakt z szeroko rozumianą publicznością, czyli osobami wszelkiego rodzaju. Wagi mają silne poczucie sprawiedliwości i równouprawnienia, które wynika z wywyższenia Saturna w tym właśnie znaku. Słońce w Wadze to czas, gdy będziemy dążyć właśnie do tej równowagi, do sprawiedliwości, zarówno w naszych relacjach osobistych, jak i biznesowych. Więc ten czas może być również idealny na rozwiązywanie konfliktów, na dążenie do kompromisu. Mamy doskonałą okazję do poprawy naszych relacji. Może to oznaczać głębszą komunikację z naszymi bliskimi, poszukiwanie nowych partnerstw, tak? Czy też poprawę naszych umiejętności negocjacyjnych.
To doskonały moment na wyrażanie siebie przez sztukę, muzykę czy projektowanie wnętrz. Wagi są znane ze swojego poczucia i wyczucia estetyki, dlatego ten czas może być idealny na przykład na przeprowadzanie domowych remontów. 23 września w poniedziałek Wenus wchodzi do znaku Skorpiona. No wow! No wraz z Wenus w znaku Skorpiona rozpoczynamy okres namiętności, poszukiwania ciepła, ale także takiego specyficznego mroku, tak? I takich głębokich, również negatywnych uczuć. Najbardziej wrażliwe osoby będą się teraz czuły jak na huśtawce, tak? Bo romantyczne uniesienia będą się przeplatać z kłótniami, z jakimiś podejrzeniami o zdradę. W prasie mogą pojawiać się teraz na przykład pikantne plotki na temat znanych par lub wyjść na jaw jakieś skrywane fakty. Każdy związek odczuje wpływ Wenus w Skorpionie. Scenariusze mogą być różne, na przykład single mogą wpaść po uszy i zakochać się bardzo mocno, no na zabój. Niektóre pary scementują swój związek, tak? Odkryją, jak bardzo chcą być ze sobą, tak? Jak bardzo są ze sobą związane, jak głębokie jest ich uczucie. Ale w innych Skorpion sprawi, że wyraźnie zobaczymy wzajemne wady, tak, partnera, ale równocześnie nie pozwoli nam teraz ten Skorpion, ta Wenus w Skorpionie, na rozstanie, bo Skorpion jest lojalny, to jest stały znak zodiaku. On nie lubi rozstań. Jeśli już się zaangażował mocno, to trzyma się na tym, co osiągnął, tak? Co ma. No, Wenus w Skorpionie będzie na pewno testem dla związku i innych relacji. Następne 3 dni, w ciągu 3 dni mamy 3 aspekty z Merkurym. 24, 5 i 6 września. Czyli od wtorku do czwartku to jest Merkury w trygonie do Urana, Merkury w opozycji do Neptuna i Merkury w trygonie do Plutona. Słuchajcie, czyli mamy tak, dwa aspekty harmonijne i jeden nieharmonijny. Gdy mamy do czynienia z pozytywnymi aspektami Merkurego, łatwiej nawiązuje się nowe kontakty handlowe, zawiera udane transakcje, podpisuje korzystne umowy, wykorzystuje z pożytkiem własny intelekt i przyswaja nową wiedzę. Natomiast nieharmonijne tranzyty Merkurego powodują kompletnie intelektualny zamęt, pomyłki, złe planowanie, co za tym idzie niepowodzenia w pracy zawodowej i kłopoty z koncentracją. No więc dobrze, najpierw tego 24 września, czyli we wtorek, W trygonie z Uranem będziemy niesamowicie błyskotliwi, bystrzy. Nasz sposób myślenia będzie oryginalny, będziemy otwarci na idee innych, a to da zielone światło na dokonywanie odkryć i zmian w naszym życiu. Wszystkie zmysły będą silnie pobudzone. Intuicja powinna działać na najwyższym poziomie. Możemy dostać ekscytujące wiadomości lub spotkać ciekawych ludzi, których zainteresowania, osobowość pobudzą naszą wyobraźnię. Z kolei 25 września, w środę, opozycja z Neptunem spowoduje kompletne zdezorientowanie w relacjach z innymi ludźmi. Postarajmy się czytać wtedy między wierszami. Unikajmy podejmowania znaczących kroków prawnych, bo możemy się wplątać w coś, czego tak naprawdę nie chcemy. A nieporozumienia z innymi mogą być spowodowane tym, że ludzie mogą nie usłyszeć tego, co chcemy im powiedzieć, tak? Że nie sformułujemy tego w jasny sposób. Zrozumieją nas po prostu opacznie. Ale kolejny dzień, 26 września, w czwartek, mamy znowu piękny trygon z Plutonem, tak? No to jest świetny dzień dla wszystkich detektywów chcących wytropić jakąś tajemnicę, bo będziemy błyskotliwi, spostrzegawczy, prawidłowo ocenimy sytuację, określimy problem. No, rozmowy z innymi będą bardzo owocne. Jednym słowem, Merkury na swojej końcówce w Pannie da nam wachlarz swoich możliwości. 26 września właśnie już ten Merkury, mówiąc papa Pannie, przechodzi do znaku Wagi. Waga lubi imprezy, lubi spotkania, a Merkury bardzo lubi rozmawiać, no i na przykład wyskoczyć sobie gdzieś na chwilę. Dzięki Merkuremu w Wadze udadzą się ostatnie wakacyjne wypady, nawet takie niedalekie, tak, na działkę do znajomych, ale też na drugi koniec Polski czy za sąsiednią granicę. Będzie sporo nowych znajomości, które przerodzą się w bliższe, pełniejsze, prawdziwe przyjaźnie. Merkury zawsze chce mieć coś ciekawego do powiedzenia, a w wadze informacji jest pełno, więc o plotki nie będzie trudno. To może okazać się dla niektórych korzystne, jeśli będą chciały zdobyć popularność, więc Instagram, media społecznościowe będą teraz pod naszym obstrzałem. Merkury w wadze otwiera umysł na piękne słowa, tak? Eleganckie prezentowanie swoich myśli, pomysłów, na talent literacki, świetne muzyczne kompozycje. Na każdy problem spojrzymy teraz z wielu stron. Będziemy świetnymi dyplomatami, ale możemy mieć problem z podejmowaniem decyzji. No i dobrze, i nadszedł ostatni dzień września i wtedy mamy tutaj dwa aspekty. Pierwszym z nich to jest poniedziałek, pamiętajmy. To jest Mars w trygonie do Saturna.
A aspekty Marsa z Saturnem, no to jest na pewno taka wytrzymałość w trudnych warunkach, tak? Taka niesamowita dyscyplina, wytrwałość w działaniach, jakie sobie zamierzyliśmy. No to może się bardzo przydać, tak? Z początkiem tygodnia, żebyśmy dotrwali do piątku. Będziemy potrafili swoje cele osiągnąć, tak? Wytrwać do końca. No bo właśnie, Saturn to jest cierpliwość, to jest systematyczność. Jednym słowem, no przydałyby się częściej takie aspekty. Możemy odnieść istotny postęp w ważnych dla nas sprawach, zrealizować to, co chcemy, o czym myślimy od dłuższego czasu. Będziemy zorganizowani, cierpliwi, skoncentrowani i będziemy mieć w sobie dużo zaparcia. No i również tego dnia, w poniedziałek, 30 września, Słońce utworzy koniunkcję z Merkurem. No, Merkury i Słońce, ustawiając się w jednej linii, oświetlają nam prawdę, dają nam wszystkie potrzebne informacje, jakich potrzebujemy. Wszelkie niejasności będą miały możliwość być wyjaśnione i dzięki temu będziemy wiedzieć, na czym stoimy. Wiele osób odczuje potrzebę też wyjawienia swoich opinii, myśli i przeczuć. Mogą tu też paść jakieś bardzo ważne deklaracje. No i kochani, to już by było na tyle, jeśli chodzi o wrzesień. Mam nadzieję, że minie Wam spokojnie, że to zaćmienie też minie Wam spokojnie, jak najspokojniej. A jeżeli coś się wydarzy, to będzie oznaczało, że musiało się wydarzyć i że to zadziała dla Waszego dobra. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność na moim kanale, za Wasze lajki, subskrypcje, za komentarze. Zapraszam oczywiście na Instagrama Poradnia z Gwiazdami, gdzie codziennie rano pojawiają się relacje, które mówią, co planety przyszykowały nam na dany dzień tygodnia, miesiąca i roku. I zapraszam oczywiście do konsultacji. Oczywiście zaczynajmy od kosmogramu urodzeniowego, ale teraz, ponieważ już tak powoli wchodzimy w tę drugą, weszliśmy właściwie w drugą połowę roku, zapraszam również do robienia kosmogramów na horoskopów na 2025 rok i życzę Wam naprawdę dużo, dużo dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!